Wielki Bo, na pewno chcesz się mierzyć z Nindżą przed finałem?
No jasne, bycie kowbojem było na trzecim miejscu moich dziecięcych marzeń. Tuż za graniem w piłkę. I byciem dinozaurem. Hurra!
Patrzcie na to, supa fani!
Co, Lenny Błyskawica? Nie widziałem go całe wieki.
Klaus? Znalazłem ten kostium w podziemiach stadionu.
Cuchnie jak spleśniała kanapka.
Pff, to nie on. To moje drugie śniadanie.
Stary, to jest obrzydliwe.
W tym kostiumie możesz ukryć wiele rzeczy. Na przykład tablet, mój ulubiony napój i mojego przyjaciela Giorgio.
W czasie finału ktoś inny będzie robił za Lennego.
O, dlaczego, trenerze? I tak siedzę na ławce.
To wcale nie znaczy, że możesz przestać koncentrować się na meczu.
O, wow! To miejsce jest stworzone dla mnie.
Klaus? Co ja ci mówiłem na temat kostiumu?
Tak, wiem, trenerze. Ale to idealne miejsce, żeby poszukać następcy Lennego.
O!
Zrobię taką reklamę, że ustawią się długie kolejki chętnych.
Zgoda.
Witka, Supa Strikas. Witam w moim mieście. Proszę bardzo. Ja stawiam.
Badolary?
Oficjalna waluta Dzikiego Zachodu Watkinsa. Śmiało! Zabawcie się!
Te bicepsy to jedna wielka ściema, moi drodzy. O?
Stary, odpuść sobie. Przecież te wszystkie gry są ustawione.
Uszanowanie, twardzielu.
Billy nastolatek.
Wstęp tylko dla personelu. Szejka, proszę.
Słucham?
Chciałbym zamówić.
Dla mnie też poproszę. Nazywam się Szeryf Chili. Co cię sprowadza do naszego miasta?
Szukam kogoś, kto wcieli się w Lennego Błyskawicę. Jest wśród was jakiś chętny? Nie. Słuchajcie, to świetna fucha. Wielu fanów i stylowy kostium, który ma wiele skrytek w środku. Weźcie sobie po ulotce.
Ech, słuchaj, Lenny, robienie za maskotkę podczas wielkiego finału Superligi to marzenie wielu z nas.
To w czym problem?
W nim!
Zejść mi z drogi, wy bezużyteczne popychadła!
Kosmiczna gwiazda.
Zrobić miejsce dla oficjalnej maskotki Superligi!
Hej! To było niemiłe.
A ty coś za jeden.
Lenny Błyskawica.
Jestem najszybszą i najlepszą maskotką, jaką widziało to miasto. Kosmiczna gwiazda. Spływaj stąd lotem błyskawicy i nie rób z siebie pośmiewiska.
Pójdę sobie, ale najpierw pokażę ci ruchy, od których zakręci ci się w głowie.
Wszyscy na stanowiska! Za chwilę rozpocznie się wielkie show!
Ach, jeszcze cię dopadnę!
To było niesamowite! Jeszcze nikt nigdy mu się tak odważnie nie postawił.
Będziesz Lenym na finale, prawda?
Właśnie! Raz na zawsze zakończ jego maskotkowe rządy tyranii!
Ja nie mogę.
Przed nami oficjalne otwarcie Dzikiego Zachodu, czyli wielki pojedynek. Jeden strzał z rzutu karnego w samo południe.
Wszystko gra?
Myślałem, że idealnie wyczułem tor lotu piłki.
Nie przejmuj się, stary ninja po prostu miał szczęście.
Tak, masz rację.
Podrasowana piłka spełniła swoje zadanie. Pamiętajcie, na mój sygnał zrobicie to, co ustaliliśmy.
Fani futbolu, kaszkiety z głów, bo czeka was dreszczowiec, który zjeży włos na plecach i spowoduje, że po głowie przejdą wam dreszcze.
Najwyraźniej z tych emocji odrobinę ci się pomieszały powiedzenia, Mac.
Daj spokój, Brendo, przecież to wielki finał Superligi. Musimy puścić wszystkie hamulce i dać z siebie wszystko, jakby pojutrze nie było.
Rozpoczęli! Ninja z impetem ruszył do ataku. Co za strzał! Ale Wielki Bo jest na posterunku!
Iha! Pamiętajcie, popychadła! Jestem kosmiczną gwiazdą i najwspanialszą maskotką, jaką widziało to miasto!
W drugiej połowie Kosmosi wyraźnie przejmują kontrolę nad meczem.
Ale jeden zawodnik skutecznie odpiera ich ataki.
Ha.
Wielki Bo jest zaporą nie do przejścia!
Wielki Bo to czysta woda futbolowego talentu.
Dosyć tego, Mac! Twoje wypowiedzi są bez sensu.
Robisz z nici widły, Brendo. Ja po prostu staram się podgrzać stratosferę.
Ach, przestań!
Krzyknijcie K, potem O, potem M, potem Y. A zresztą takie hasła to przeżytek. Jestem kosmiczną gwiazdą. Bum, ba, bum, ta!
Trenerze, pozwól mi wcielić się w Lennego. Kibice go potrzebują.
Przecież miałeś znaleźć zastępstwo.
Próbowałem, ale wszystkie inne maskotki boją się konfrontacji z kosmiczną gwiazdą.
Ach, no dobrze, ale masz wrócić na końcówkę.
Halo?
Jeśli chcesz poznać prawdę, spotkajmy się w garażu.
Prawda? A kto mówi?
Regulaminowy czas nie przyniósł rozstrzygnięcia, więc będzie potrzebna dogrywka.
Tak, dogrywka.
Ech, będziesz się foszyć, bo skrytykowałam twój komentarz?
Nie.
Supa Strikas odzyskali rytm gry. To zapowiada wielkie emocje. Świetny strzał Tygrysa, ale bramkarz na posterunku. Szansa na kontratak. Ale ninja zagrywa do tyłu. To do niego niepodobne.
W rzeczy samej.
Dlaczego zaczęli grać aż tak asekuracyjnie?
Halo? Jest tu kto?
Słuchaj uważnie. Mecz jest ustawiony. Kosmosi wygrają ten finał, to pewne.
Jak to?
I tak za dużo gadam. Jeśli gwiazda się dowie...
Stój! Dlaczego nam pomagasz?
Bo przypominasz mi kogoś, kim naprawdę jestem, Lenny. Nieustraszony szeryf Chili. Stróż prawa.
Dogrywka dobiega końca, ale wynik nadal jest bez zmian. Kosmosi najwyraźniej czekają na jedenastki. Ale nie Supa Strikas. Czerwone trykoty przeprowadzają ostatni atak.
Ściana nie zdąży wykonać rzutu z autu. O zwycięstwie w Superlidze zadecyduje konkurs rzutów karnych.
Tak.
Nie czaję. Kosmosi najwyraźniej grali na czas.
Dziwne, przecież wiedzą, że Wielki Bo jest w formie.
Kosmosi zaplanowali oszustwo.
Klaus, gdzieś ty był?
Poszukiwałem prawdy i przyniosłem wam pomarańcze. Posłuchajcie, mecz jest ustawiony.
Niby jak?
Dzieciak z tej ustawionej gry podaje piłki? Założę się, że to nie jest przypadek. A co jeśli nie tylko gry na Dzikim Zachodzie są ustawione?
No tak, mój pojedynek z ninją. Wiedziałem, że z tą piłką było coś nie tak.
Kosmosi chcą w konkursie karnych strzelać tą felerną piłką.
Ciekawe, gdzie oni ją ukryli.
Nikt mi nie dorówna, bo jestem kosmiczną gwiazdą! Lśnię w nocy i błyszczę za dnia!
Zaczynamy, drodzy państwo! Ciekawe, która drużyna lepiej zniesie presję.
Trzymaj, mały.
Nawet o tym nie myśl!
Shaker strzela jako pierwszy. Czy da swojej drużynie prowadzenie?
Jest! Siedzi!
Kolejna kosmosu. Wielki Bo wyczuł strzał, ale odrobinę się spóźnił.
Proszę, proszę. W końcu się pojawiłeś. Myślałem, że ze strachu kombinezon ci pożółknie.
Ha! Co ty wiesz o kolorach? Moja czerwień jest niepowtarzalna. Poza tym nie szata zdobi człowieka. Liczy się wyłącznie to, co człowiek ma w środku.
O, jakie to piękne! Każdy z nas jest wyjątkowy, mam rację?
Nie, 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 nie. Nic nie rozumiesz. Wasza specjalna piłka. Wiem, że masz ją pod kostiumem. I ja ci ją odbiorę.
Uuu, sprytny strzał El Matadora. Wielki Bo tym razem sięgnął piłki. Jest coraz bliżej swojej pierwszej obrony.
Co? O!
Zejdź mi z drogi!
Nie! Nie będziesz mi więcej dokuczał.
To koniec! Oddaj piłkę!
Weź ją sobie! Jestem kosmiczną gwiazdą.
Nie! Teraz wszystko w rękach i nogach zawodników.
Na razie mamy remis 2-2. Do piłki podchodzi kapitan Supa Strikas. Rasta wytrzymał presję, jak na kapitana przystało. Czy Kosmosi wyrównają? Wielki w obroni! Skrętny Tygrys rozpocznie czwartą kolejkę karnych. Supa Strikas budują swoją przewagę!
To nie tak miało wyglądać! Gdzie jest nasza specjalna piłka?
Ej!
E?
Przed nami kluczowy karny. Jeśli Wielki Bo obroni, będzie po meczu. O, wygląda na to, że Nindża ma zastrzeżenia co do piłki. Wielki Bo broni! Supa Strikas zostają mistrzami Superligi! Mac, można to skomentować tylko w jeden sposób.
Czyli jak?
Supa Strikas uciekli spod topora porażki i zwyciężyli w mrożącym krew w żyłach futbolowym dreszczowcu!
Tak, to się nazywa komentarz, Brendo.
Wspaniała robota, Klaus. Jako Lenny byłeś świetny.
Tak właściwie. To jestem tutaj.
A to kto jest w przebraniu?
Najlepsza maskotka, jaką poznałem. Jak nikt zasługuje, żeby być Lenym.
<laughs> Dzięki.
Chociaż dla mnie zawsze będziesz szeryfem Chili.
O, to takie słodkie. Mam na imię Rebeka.
Jesteśmy mistrzami!